Wody.
Halo.
Siema, gdzie jesteś?
No pod chyba.
O zostawiłem twoją czapkę na dachu auta, czekaj, <laughs> będę za 2 minuty. A nie, mam ją w kieszeni, dobra, to git. Dobra. <laughs> Ale by była wtopa, jakby jakiś menel był obok i akurat <laughs> tą czapkę z tego dachu. <laughs> Siema, ale masz buty. Glany?
Co, no?
Tylko mi kopa nimi nie wyjeb. Czekaj, mam czapkę dla ciebie. A masz rękawiczki? O, to dobrze, chociaż rękawiczki masz.
Słyszałam, że śmierdzi.
Nie. Ładnie pachnie na pewno. Jesteś gotowa na lekcję nauki jazdy?
No nie, boję się strasznie, tak szczerze.
Snowboardu? Serio?
Boję się, no.
No co, ty mi nie ufasz? Ja szczerze, ja jestem najlepszą osobą, która potrafi uczyć takich rzeczy. Naprawdę. Taką mam nadzieję przynajmniej, ja w siebie wierzę, nie? Dobra, git, to lecimy. Oho. O, akurat się ktoś wywalił tam, beka. Opa, będziemy musieli tak z boku wchodzić jak oni, widzisz? Męczennik. Dawaj, ho, ładujemy się na głęboką wodę. Od razu. Czyli może się najpierw rozgrzejemy? O, dawaj się rozgrzejemy. Pamiętam, że ktoś mi kiedyś mówił, że trzeba się rozgrzać, nie? Pajacyki na początek.
W tych butach mam skakać.
No?
I ja.
O kuźwa. Ja odstawię telefon. 20 przysiadów. Chociaż nie wiem, czy w tych butach da radę. No próbuj. No teraz wymachy w przód.
No powiedziałeś 20.
No to ty robisz 20. Skip A. I skip C. No rób, a nie się śmiejesz.
2 miesiące, witam sportową Polskę.
Witam, witam. Sportowy styczeń, witamy. Tak jest. Nie pijemy alkoholu. Sportujemy się. Dzisiaj snowboard, jutro siłka. Pojutrze półmaraton. Dobra, można nadgarstki rozgrzeć chyba. Skręty tułowia. Dobra, chyba starczy, nie? Rozgrzani chyba.
Myślę, że bardzo.
Tak się dla mnie wydaje przynajmniej. Dobra, od razu idziemy na górę. Fajnie zabrałeś córkę na narty? Nie mam problemu. Córuś, jak się czujesz, że się ojciec zabrał na narty?
<laughs> Wspaniale.
O, idziemy od razu na górę, co my tu będziemy? Dawaj na pierwsze piętro idziemy, spoko? Od razu jako rozgrzewka będzie dodatkowa. <laughs> Warunki alpejskie. O patrz, patrz jak oni, zobacz, ucz się na nich, zobacz jak oni, ona też się uczy jeździć przed nami, widzisz? O patrz, tak musisz zjeżdżać.
Ojej,
Widzisz? O, tak na piętach i tak do przodu powoli i tak ręce na boki.
to się źle skończy.
Podglądamy jak oni się uczą i im podpierdolimy. Damy radę, a potem na koniec na krechę zjeżdżasz. No, że zobaczysz, ci powiem. To jest najbezpieczniejsza forma jazdy. Tak zwana na krechę.
Boże, jak wysoko.
Tak wysoko.
Ojej, ja ci.
Masz lęk wysokości?
No, dawaj.
Co ty gadasz? Dobra. Rzucaj deskę na razie na bok i padaj na ziemię.
Co?
No normalnie.
Czemu mi każesz
No bo mnie instruktor uczył, żeby najpierw nauczyć się upadać. I normalnie mi kazał o tak, <laughs> że jak tak stoisz, to masz nogi zgiąć i upaść na ziemię, się przewrócić.
Ale przed siebie?
No, albo na dupę, albo do tyłu. Do tyłu, żebyś głową nie walnęła.
No to pokaż mi jak.
A ja mam plecak, to nie mogę.
No, <laughs> to do przodu.
<laughs>
No co ty sobie ze mnie bekę robisz?
Dobra, pa.
A da się ominąć ten punkt?
Nie. Chociaż raz musisz do przodu upaść, ale rękawiczki sobie załóż, bo ci zimno będzie.
Ja wiem, ale będzie pośmiewisko ze mnie.
No, już do przodu.
Ja chłopie.
No mówię ci, że ja pamiętam, że jak mnie uczył instruktor, to mi tak kazał robić.
To mi się śnią takie rzeczy, a potem mówisz to, no.
Jak się śnią?
No to...
Wiesz, co mi się dzisiaj śniło? A to może nie będę mówił, bo to nie na streama temat.
Nie no, przecież to takie rzeczy. Ja spełniam twoje jakieś fantazje chore.
<laughs> No naprawdę ci mówię, że ten.
Jak debil na stoku będę się wywalać, tak?
No.
Dobrze.
Dobra, to chuj od razu na deskę.
Co mam zrobić?
Na deskę od razu skakuj, na desce się wywalisz. Tylko po prostu musisz być czujna, żebyś się wywalić.
Jak to miało być? Co miałam zrobić? Ugiąć kolana i co?
I się wyjebać.
A mogę...
<laughs> Na kolana? No. To by właśnie bez kolan miało być.
Ja.
No ja pamiętam, że przez pierwsze 5 minut to padałem na śnieg, bo mnie taki instruktor uczył. To...
Ej, wsadź to w dziurkę.
Ja słaby jestem w wsadzaniu w dziurkę, wiesz?
No weź, bo ja mam rękawiczki.
Dobra, już. Już ci wsadzam w dziurkę. Którą?
No.
A co jak pomylę dziurki?
No weź to. A jak się hamuje? Na dupę się upada?
Nie, na pięty nacisk. Generalnie to na piętach musisz cały czas ciężar przenosić. I tak jak ta laska, widziałeś? I jak ona już miała właśnie już upadać, to na dupę po prostu siadała. Najpierw Jimmy mówił, żeby się nauczyć zakładania deski, ale nie mam pojęcia, jak to się robi w sumie. Pewnie na początku będziesz musiała na dupie dużo siadać, żeby zakładać deskę. Nie stawiaj nigdy tak deski, bo ci zjedzie, nie? Dobra, to tak. Wiesz, jak się zapina buta na desce?
No nie.
Kurwa, ja też nie. Czekaj. Jesteś prawonożna czy lewonożna? A jeździsz goofy czy regular?
Co?
Lewa noga z przodu czy prawa? Jak byś miała łatwiej jeździć? Prawa z przodu? Dobra. To tak. Tu będziesz miała to z przodu, jo? No to najpierw się chyba prawą zakłada. W takim razie.
Ale gdzie mam to wsadzić?
W dupę, no a gdzie? No nie, patrz. Masz dwa zapięcia, nie? Wsadzasz tu nogę i zapinasz najpierw jedną, o tu, no nie? I sobie tym doprawiasz, tak żeby było ten. Jak chcesz zdjąć, to tym dajesz. No nie? I tu tak samo jest, i to na górze, drugie.
A to potem co z tym?
Co z tym?
O z tym. O z tym.
No to jest oparcie na nogę.
A, dobra, rozumiem.
Dawaj, zakładaj. Ale to na siedząco może zrób, będzie łatwiej. Na siedząco zakładaj. Ja pamiętam na początku na siedząco zakładałem.
CHENI 10 stracił 6 zł, taki instruktor to złoto, nauczy wymienić wycieraczki, dzień później nauczy się wypierdalać na desce, Aga nie spierdol tego, ten chłopak to skarb mniej niż 333.
Rel. Chłop nie ma pojęcia co robi? Nie no, coś tam liznąłem temat. Spokojnie, ma kask, nie zabije się. Jesteś ubezpieczona w razie czego?
No jest, dzisiaj sprawdzałam właśnie, co obejmuje.
No i zajebiście. I jest jakiś wypadek na...
No podobno jest.
No jest, no to nie musimy się niczego bać. Spokojnie, ze mną nie zginiesz. Co najwyżej wylądujesz w szpitalu. Teraz tak. Będziesz musiała powoli na kucaka wstawać i zawsze na piętach trzymać cały ciężar. Jak będziesz na piętach trzymać, to nawet nie zjedziesz. No nie? No oprzyj się na piętach ciężar. Próbuj.
Ale jak mam?
Jakiegoś co ja cię złapię, ja będę na palcach jeździł.
On się przykleiłam dupą do tego.
No i ciężar na piętach. Widzisz? O. I patrz, jak w tą stronę... <laughs> Widzisz, tak mówię, że ucz się upadać. I jak zjeżdżasz w tą stronę, to bardziej na drugą nogę dajesz ciężar, żeby przejść. I puszczasz z jedną. Czekaj, nie najeżdżaj na mnie <laughs> deską. O tak. No daj, wstawaj. Spokojnie, wstawaj.
No dobra, na piętach, tak? Ale ja i tak wjeżdżam
No. Daj ręce, daj, ja cię będę trzymał. No i masz na piętach tak stać. I powoli. No nie? Powoli. Jak tak, o, widzisz, jak tak powoli spuszczasz? Tylko mój, bo patrz, bo baran, wiesz, ci prawa jedzie, a musisz tak, widziałaś, jak ta dziewczyna jechała, że ona miała ręce tak prosto i tak zjeżdżała, nie? Tutaj tu za mało śniegu jest, musimy niżej trochę zjechać.
Ja... Nie, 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 no przecież ja się zabiję, no.
Spoko, spoko. No jak się zabijesz? Spokojnie, no. Masz wszystko, masz wszystko. Patrz. I musisz, ty, ja nie wiem, czemu ja nie mogę zjechać. O, powoli jedziemy. No, no, no. Gdzie ty uciekasz? Napięty bardziej dawaj. Poczekaj, dojadę do ciebie. Hamuj, hamuj. Napięty, napięty się dawaj, no. No ale teraz napięty, <laughs> napięty. No i siadaj, jak się chcesz wywalić. Czekaj, no bardziej tak prosto, prosto, prosto trzymaj, prosto, prosto trzymaj. O, tak, o. Masz cały czas w takim stanie trzymać, nie? Spoko, jak coś, ja cię teraz trzymałem. Ale masz cały czas tak trzymać, wiesz. O tak prosto. A jak ci jedna zjeżdża bardziej, to wyrównuj do prostej, puść wtedy drugą. Dawaj i spróbuj tak jak ta dziewczyna, tak powoli rozstawić ręce i tak powoli na piętach zjeżdżać. A jak ci jedna zacznie narta uciekać, w sensie z jeden bok, no to możesz, wiesz, na dupę upaść. <laughs> Bo widziałeś, że ci najpierw prawa noga ucieka w przód, nie? To wtedy musisz tą drugą bardziej puścić i to wyprostować. Ciężarem operuj.
Połamę sobie.
Lepiej na dupę spadać niż na ten. Widzisz? Dlatego mówiłem, żeś upadała. No, o.
Równamy nartela.
O, ale dużo już pojechałaś, jest dobrze. O. I ciężar na nogach rozkładaj, nie?
Ja... Czemu to jest takie ciężkie? No dlaczego ta prawa, tak?
Jakie ciężkie? No nie wiem, no patrz, poczekaj. O kur... <laughs> O kur... Syzy, coś się rozjebało. Bo to tu się nie da jeździć, widzowie, przez to, że tu jest ten, zamiast śniegu jest takie coś. O pa, dobrze ci idzie, ty ręce rozkładaj, tak żeby łatwo ci było balans złapać. Ręce szerzej. Musimy iść na górę, gdzie więcej śniegu będzie, wiesz? O i git, i widzisz tak powoli, ręce rozkładaj, żeby złapać ciężar. Ale jeszcze się nie wpierdolić w nikogo. O kurwa! Mało śniegu jest, dlatego tak ciężko idzie, nie? Normalnie mi lepiej idzie. Dajesz, dajesz, lecisz, zaraz lepiej niż ja będziesz jeździć. O, ty zajebiście! I zajebiście, i tak powoli.
No i kozacko, i w końcu będziesz w ogóle nie siadać. I co, już czujesz? Lepiej? Jest dobrze, tylko mówię ci, mało śniegu, dlatego jest tak trudno. Ty, ja instruktorem zostaję może. Podpierdolę fuchy dla Jimmy'ego, zostaję tu instruktorem. Wstawaj, koniec leżenia. Mój czas leci, a już jesteśmy na dole. I co, tak ciężko było? Piona. Łatwo, co? To co, spinaczkę jeszcze raz.
Tak?
Czekaj, bo wjeżdżam w ciebie.
Wjeżdżasz we mnie? Ja wjeżdżam w innych.
Tu twoja automatyczna sekretarka.
Od kiedy dziewczyny wjeżdżają w chłopaków?
Wiadomość.
Ciężar napięty i lecisz. Ale może bardziej tutaj leciutko. Gdzie więcej śniegu? Pajacu? Jak mam pajacować, jak mam dwie nogi przypięte do deski? O, no, no. Dawaj, ręce szeroko i balansuj ciałem.
Nie chcę na tym
Co nie chcesz? Co nie chcesz? Nie mam jak pajacować z deską, no. Ty nieźle sobie radzi, pa. O, na palcach też możesz jeździć, ale to tyłem, nie? O kurwa. Ty no dobrze jeździ, pa. O i tak na boki, dobrze, raz w prawo, raz w lewo, o. Ty zajebiście, no. Idealnie. Tak raz na prawo trochę, potem raz na lewo. Ty no zajebiście. Dobra, ty jesteś gotowa na samą górę. Ema, trzymaj. Nie zgub. Mamy na 60 minut, czyli do 15 po praktycznie, do 10 po. I teraz tak, oglądałeś sobie, jak ludzie na deskach tu wsiadają?
Widziałam, ale straszne to jest.
I co? Nie no, to masz na jednej nodze tylko i tyle. Zakładasz na jedną nogę i się uczysz z tym chodzić. Cho, na górę się nauczysz chodzić. O, zobacz, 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 widziałeś? Patrz, masz na jednej nodze i siadasz po prostu.
A jak potem zejdę?
Normalnie, potem jak schodzisz, no to to będzie bokiem, dajesz jedną nogę i suniesz, najwyżej się wywalisz trochę, nie? Dasz radę. Nie bój się. Dobra, i co, jak się czujesz? Weź sobie nogę, albo z przodu chyba łatwiej będzie, jak masz, nie wiem, czy z tyłu. Z tyłu to zjedziesz, trzymaj przed nogą, żebyś nie zjechała nigdy, nie? I pa, i tak se chodzisz, podnosisz i chodzisz. Chodź. I patrz, jak będziesz siadać, to trzymasz po prostu w noc tym. Dobrze zapiąłeś? Dobrze zapiąłeś, to ci będzie na nodze po prostu się ten opierać, nie? Dasz radę. Odważna jesteś, Aga. Kuśtykać trzeba. Gdzie to się przykłada? Tu? Nie wiem właśnie. O, tu po lewej. Tam wcześniej. No po lewej bardziej. Tym pierwszym tym. Już masz zielone. Ty z lewej strony, nie bój się, nie masz czego. Nic ci się nie stanie, masz kask, masz wszystko, nic się nie stanie. Patrz, po prostu zobacz, jak przed nami zrobią. Oni po prostu siadasz, no nie? Jak będziesz schodzić, to słownie to samo. Wiesz, to tutaj zwalnia. Czekaj, poprosimy pana, żeby to zwolniło, bo on chyba ma taki przycisk. Przepraszam! Da radę wolniej, żeby było? Da radę zwolnić na chwilę, żeby koleżanka wsiadła?
Nie no, umrę, umrę.
Bez rady, siadaj po prostu. No.
Siedzisz? Siedzisz? Do tyłu, do tyłu. O. No i dobrze. Tu jeszcze jest, patrz. Uwaga. Zdejmuję taką uwagę na łeb i na tym oprzyj se. Weź se wyżej i na tym oprzyj. O.
Tu twoja automatyczna sekretarka.
Widzisz? I co, i tak strasznie?
Wiadomość. Aga, ogólnie jazda jest fajna, tylko z takim niejudadzikiem na nauczycielu może się wydawać słabo, nie zrażaj się.
Co ty gadasz, darmowy?
Segment sponsorowany jesteś pan.
Stary. A spokojnie, ze zjeżdżaniem to jest tak samo z tego. Po prostu kładziesz nartę i będziesz miała po lewej stronie wyjazd, no nie? I po prostu oprzesz na tym nogi, możesz albo iść, albo sobie podjechać kawałek do szady. Możesz się nawet wywalić, to się nic nie stanie, nie? Bo to i tak od razu skręca. Zobacz, widzisz? I pa, i od razu w lewo chłop. Idzie.
Nie no, jak w lewo?
O, i tak jak on się wywal po prostu w lewo. Wywal się po prostu w lewo i się nic nie stanie.
Już mogę schodzić?
No poczekaj, aż ci narta ten. No, no. Widzisz? I łatwo. No i widzisz? I co, i tak trudno było? Co ty robisz szpagat? I łatwiutko, co? Piona.
Tu twoja automatyczna sekretarka.
Łatwiutko, co? Essa. Tylko tu bardziej stromo będzie, nie? Ale dasz radę sobie. Ja na palcach przy tobie zjadę. No tu będzie już, tu już jest dosyć stromo. A jeszcze trzeba zdjęcie zrobić, patrzcie, jaki widoczek jest. Oho. Przy takim widoku można się rozjebać, co Aga? Nie będzie szkoda. Od jutra Aga na wózku jak mamon? <laughs> Ale nie da się chyba na tym sobie nic takiego zrobić. No to jak już na czarny stok byś musiała pojechać. Słabo się ten rok zaczyna, najpierw Maja odeszła, teraz Aga. <laughs> Nie no, dziki. No w razie czego jak będziesz, wiesz, za szybko, to padasz na dupę, nie? Czekaj, zjadę trochę, żeby cię obkręcić. <laughs> O, dobra, tak miało być. Bo chciałem się obkręcić. Dajesz. Dziś musiałem ci pokazać, że to nie jest straszne się wywalić, nie? Ty pa, jak ona śmiga. Ty pa! Pa jak jedzie, o kurwa! Siema. Wiatraczek się przestał kręcić na chwilę. <laughs> Żyjemy. Żyjemy. Powiem tak, Aga się mniej razy wywaliła niż ja na razie. Dobra, pa, teraz ci pokażę, jak się zjeżdża. Pa. Raz trochę w prawo jedziesz, nie? Potem trochę w lewo. I potem znowu w tą stronę. I w tą, ni? Tak raz no trochę w jedną i potem w drugą. O, o! Ty zajebiście, kuźwa, ty się urodziłaś do jeżdżenia na desce. Ja pierdolę. O kurwa! <laughs> Zajechała mi drogę. Ty, to ona się mniej niż ja wywala. <laughs> I jaki ze mnie dobry instruktor? Uczeń przerósł mistrza, jak to się mówi. Uczeń w końcu przerósł mistrza. Kuźwa, no bo ja mam plecak, ja mam, wiesz, ja mam telefon na ręce. U mnie ciężko jest i muszę jeszcze uczyć i się obracać. Czemu nie możesz wstać?
Widzowie, z kodem instruktor instruktor na Betclic organizuje darmowego instruktora Jakuba do nauczenia jazdy na desce.
Obróć się, obróć się. Na bok, o, w drugą stronę, w drugą.
Zapraszam do skorzystania.
Przerzuć deskę, o, o.
Betclic, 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 Bet.
Fortuna, co ty tam piszesz, Heni, ogarnij się.
Dobra, lecimy. No co tam? Jak się leży? O, kuźwa, ty! Co ty na krechę od razu jedziesz? Jak nie możesz się za bardzo bardziej napięty, no nie? Cały czas. Ale dobrze, tak raz trochę, wiesz, tak płynnie. Trochę w lewo, trochę w prawo. Daj tak powoli, no nie? Mniej opuszczaj tego. Tak po trochu, możesz większe łuki brać, no nie? Kurwa, znowu się wyjebała. Co ty się przytulasz na tego śniegu? Fake instruktor. No skąd te zwątpienie? Dawaj, dawaj, bo karnet tam zlatuje czas. Szybciutko. Raz, raz. O, o. No, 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 uginaj. Większy ten, bierz. Rozmach. Bardziej po skosie, no nie, że tutaj do tej strony, potem tam, bardziej do tamtej. Tak na krawędziach, no nie? Ale zajebiście jest, jak na twój trzeci zjazd. W sumie to pierwszy z samej góry. Możemy teraz za ręce zjechać razem, jak się dalej boisz. Żeby ci dupa nie odmarzła. I co, jak ci się podoba?
Nie no dobrze, ale kolana.
Z takim instruktorem jak ja. Kolana bolą? A żeby to pierwszy raz. Jakby ktoś się chciał na lekcję jazdy na snowboardzie zapisać, proszę dzwonić pod mój numer, znacie. Ciebie taki instruktor jak z Franka chłopak? <laughs> Rel. Chłopak dzwoni do Agi. Chyba znalazł streama. Kurwa, mówiła mu, że nie ten. Mówiłem, że mu nie podobała. Fuck. Janek, jak to oglądasz, to jak coś, to my nic nie robimy, nie? Ja się nią tylko opiekuję, spokojnie. Tak jeździ. I co, daj radę sama? Git? Dawaj, jak teraz jedziesz bez wywalenia się na plecach, to dawaj potem na palcach. Policja nas goni. Ty pa, zarąbiście już idzie. Ty jak ty się chyba urodziłaś, żeby zjeżdżać na tym, albo ja jestem takim dobrym instruktorem. Ale pewnie to drugie. Bo tak jak mu nie ukrywam, ja mam dużo talentów. Ale jestem akurat, nie przechwalam się tym. To zaraz będziesz lepiej niż ja jeździć normalnie.
Ale tam jest w połowie za dużo śniegu.
Złą pozycję trzyma? Chuja tam złą pozycję trzyma, zjeżdża to zjeżdża. Ale to ja, patrz, bo ja podsłuchuję, co ci inni instruktorzy krzyczą, więc się mówi, bardziej wiesz, że bardziej na krawędziach, musisz na krawędziach się opierać mocno, nie? Właśnie na piętach albo na palcach. To co, orczyk? Myślicie, że zabierać ją na orczyk, czy to nie jest zbyt odpowiednie? Ta, nie, nie. Tak, next time, oczywiście. Na orczyku ciężko tak na jednej nodze podjeżdżać. No właśnie też mi się wydaje, że ja, i nawet ja się czasami walam, jak się zagapię, nie? A to się spytamy, czy chce. Nie, mamy czas, mamy jeszcze ostatni zjazd, widzowie. Starczy nam na ostatni zjazd czasu. Tylko patrzcie, ile osób na orczyku. Aga, pytanie do ciebie. Mamy czas na ostatni zjazd. Czy chcesz spróbować na orczyku, czy na krzesełka? Od ciebie zależy. Na orczyku patrz, musisz stać tak, że bierzesz nogę pomiędzy te i tak będziesz stała, tak się trzymała, co nie? I druga noga tutaj stoi, na desce tu, no nie?
Tu?
Tak, po prostu tak ją trzymasz i sterujesz deską, ona będzie jechać tak przed tobą prosto.
Myślisz, dasz radę? Też można zwolnić, jak bierzesz. Pan ci pomoże w razie czego. Nie kuśtykaj? No muszę kuśtykać, chłopie. Dawaj, ty pierwsza. Jak się rozwalisz, to ja nie pojadę. Ale będzie git. Dasz radę. Aga, ostatni zjazd, 2 minuty. Co ci? Gdzie się wywaliłaś? Teraz? I co cię boli? Mocno? No zaraz pomasujemy. Ty jedziesz pierwszy, czy ja przed tobą ci pokazać, jak się jedzie? Jak wolisz? Ja pierwszy? Dobra. Bierz pod dupę. No nie? Jak cię ciągnie, to dostawiasz nogę. Czemu ona nie poprosiła, że pan jej zwolnił? A, jedzie. Widzisz? I tak stoisz cały czas. Ole jebło. No i essa. Słuchaj, Aga, jesteś moją najlepszą studentką, jaką miałem. Naprawdę. No, jesteś moją pierwszą, ale najlepszą. Mam nadzieję, że jestem twoim najlepszym instruktorem. Dawaj zjazd na krechę. Dobra, ostatni zjazd, bo to jest ostatni. Mogę spróbować zjechać jak najbardziej na krechę. Oczywiście od razu mówię, na samą krechę nie mogę jechać, bo nie umiem, tak? I po drugie kasku nie mam ze sobą. Bo na dole zostawiłem. Jedź pierwsza. I widzimy się na dole jak coś. Dobra, mam nadzieję, że się nie wywala. Dobra, lecimy. O kurwa, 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 kurwa. A! O kurwa! O, tu jakieś dziecko przed mną! A, kurwa, hamuj, hamuj, hamuj! Ja pierdolę! O kurwa! O! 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 O kurwa! O! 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 O, moje palce! O! O! O kurwa! A! Chyba sobie palce zwichnąłem. O! A. Instruktor? Tu jest słaba górka, takie ała. Na rękę się do końca, przez to gówno. Gdyby było wszędzie, wszędzie był ten piasek, lód, jak śnieg, bym się ani razu nie wywalił. To przez to gówno zielone się wywalam. Zauważcie, że cały czas na tym zielonym gównie się wywalam. Czy on jest akustyczny? Tak, tak i to go boli. I co, jak ci podobało z instruktorem Azdusem? Ale masz dupę w śniegu. W sumie ja też czuję, że mi zadek trochę odmarzł. Też tak masz? Nie trzymaj tak deski, bo sobie podniesz rękę. Weź, patrz, za te. Za zaczepy najlepiej, nie? Bo ona ostra jest na krawędzi. A powiem ci, Aga, jesteś niesamowita. Naprawdę. Każda dziewczyna to by się bała, że paznokcie złamie albo coś. A ty od razu na pierwszy raz zjeżdżasz, nie? A nie, bo ja nie chcę, ja nie chcę, ja się boję, ja się boję. Aga po dzisiaj to śmigła. Ja już widzę, jakby jakąś inną dziewczynę zabrać. I wygadała, ja nie chcę, nie chcę, ja się boję, się boję. O, ja nie zjeżdżam. Sam.